Udałem się do szpitala w Giżycku powiatowego. Tam przeprowadzono mi badania, no i wykryto nowotwora jelita grubego. No i skierowano mnie do wojewódzkiego szpitala w Olsztynie. Teraz jestem po operacji, no i w trakcie leczenia jestem. No, odczuwam poprawę, z dnia na dzień czuję, że jest lepiej. No i mam taką nadzieję, że chyba będzie dobrze.
Pan Zenon Pajko usłyszał diagnozę – rak jelita grubego. Na Warmii i Mazurach każdego roku notuje się około 600 zachorowań na ten nowotwór. Choroba dominuje w siódmej dekadzie życia. Wśród powodów zachorowań wymienia się małą aktywność fizyczną, nadwagę, spożywanie dużej ilości czerwonego mięsa. Niepokojące sygnały dotyczące funkcjonowania układu pokarmowego powinny skłonić do wizyty u lekarza.
Jeżeli pojawia się krew w stolcu, jeżeli pojawia się zmiana rytmu wypróżnień, czyli pojawiają się zaparcia albo zaparcia na zmianę z biegunkami lub same biegunki, to bezwzględnie powinno skłonić pacjenta do tego, żeby zgłosić się na badanie do lekarza rodzinnego, a później od niego ze skierowaniem na badanie endoskopowe.
Badaniem, które pomaga wykryć zmiany w jelicie grubym, jest kolonoskopia.
W Polsce jest program profilaktyki nowotworów jelita grubego, refundowany przez Narodowy Fundusz Zdrowia. On dotyczy osób między 50 a 65 rokiem życia. No i polega na wykonywaniu kolonoskopii z pobieraniem wycinków do badań histopatologicznych, ewentualnie wycinaniem, usuwaniem polipów.
Wczesne wykrycie polipów gruczołowych w jelicie grubym i usunięcie ich daje 100% szansę na całkowite wyleczenie i na to, że z tych polipów nie rozwinie się rak jelita grubego.
W przypadku wykrycia zmian, których nie da się usunąć w czasie kolonoskopii, konieczne jest leczenie pacjenta za pomocą innych metod. W Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie wykorzystywane jest leczenie chirurgiczne, także z użyciem robota.
Mam przyjemność pracować na robocie Da Vinci. Rzeczywiście zauważam znaczącą różnicę jakości uzyskiwanych preparatów. Chodzi o to, że po prostu mamy lepszy wgląd, w głębokie struktury miednicy. Urządzenie stabilizuje ruchy narzędzi. Narzędzia są 3 razy drobniejsze niż w laparoskopii. Operujemy z bardzo bliska,
Lekarze współcześnie stosują leczenie skojarzone.
czyli w połączeniu działalności chirurga, chemioterapeuty i radioterapeuty. Te metody stosuje się w różnych konstelacjach w zależności od zaawansowania choroby.
Rak jelita grubego na Warmii i Mazurach jest trzecim nowotworem co do częstości występowania wśród mężczyzn i kobiet. Najczęstszym, na który chorują panowie, jest rak płuca, a na drugim miejscu jest rak prostaty.
Mamy już wspaniały dostęp do diagnostyki, rezonanse magnetyczne powszechnie dostępne i wykonujemy sporo biopsji. Nawet z samego podwyższenia tylko PSA, czyli tego wskaźniku odpowiedzialnego za raka prostaty, za screening chorób prostaty.
Raka prostaty pomagają wykryć badania profilaktyczne, m.in. badania palpacyjne per rectum, ale też badania krwi, które właśnie wskazują poziom PSA.
Lekarze rodzinni zaczęli zlecać to badanie, a także wspaniały program Profilaktyka 40+, teraz już następna edycja tego programu, gdzie mężczyźni powyżej 40 roku życia mieli wykonywane to badanie i sporo właśnie osób przyszło z tym podwyższonym wynikiem. Ten wynik też to nie jest jednoznaczne rozpoznanie raka. To PSA może być podwyższone też z innych powodów, stanów zapalnych albo nawet jazdy na rowerze intensywnej. Więc mając do tego rezonans magnetyczny, mogliśmy wykonać biopsję u pacjentów, którym naprawdę były one potrzebne i mogliśmy wykryć tego raka.
Szczególnie duże znaczenie mają badania profilaktyczne w przypadku osób, u których w rodzinie występował ten nowotwór. Skłonić do nich powinny też symptomy przerostu gruczołu prostaty, czyli częste oddawanie moczu w nocy, problemy z jego oddawaniem i słaby strumień moczu. Możliwości diagnostyki pozwalają na wczesne wykrycie zmian nowotworowych. Leczenie uzależnione jest od stopnia ich zaawansowania.
Trend na świecie, w Stanach Zjednoczonych, w Europie jest taki, żeby te łagodniejsze stadia obserwować, bo mamy świetne narzędzia do oceny tego nowotworu. Dopiero gdy ten nowotwór przyspiesza, czyli stanowi realne zagrożenie dla naszego życia, mamy możliwość leczyć go radykalnie i bardzo z dobrym efektem.
Pacjenci Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Olsztynie, którzy trafili tu z nowotworem prostaty, są leczeni chirurgicznie, także z użyciem robota.
Ta precyzja i to bezpieczeństwo leczenia chorych odwróciło zupełnie wszystkie trendy, bo coraz starszych chorych możemy operować i widać, że ci mężczyźni też, oni są w świetnej formie, oni jeszcze mają przed sobą 10, 15, 20 lat życia, więc warto o to walczyć.
Operacje finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia z zastosowaniem technologii robotycznej są wykonywane w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Olsztynie pacjentom z nowotworem prostaty, jelita grubego, ale także pacjentkom z rakiem jajnika i macicy.
Metoda, to co najważniejsze, jest przyjazna dla pacjentów i dość komfortowa dla lekarzy podczas wykonywania tego zabiegu. Także to nie są zmarnowane pieniądze. Bardzo się cieszę, że Urząd Marszałkowski zainwestował 8 milionów w tą technologię.
Niesamowita precyzja, niesamowite możliwości wizualizacji, w ograniczanie rozległości zabiegu poprzez pobieranie węzłów tak zwanych wartowniczych, operowanie z czterech niewielkich nacięć skóry, znakomity przebieg pooperacyjny.
Województwo warmińsko-mazurskie ma jeden z najwyższych w Polsce wskaźników zachorowalności na raka szyjki macicy. Niestety równie wysoki w regionie jest współczynnik umieralności z jego powodu. Liczba zachorowań na szczęście z roku na rok spada.
Jest to nowotwór, w którym rozwija się bardzo długo. Znamy jego etiopatogenezę, czyli wirusa brodawczaka ludzkiego. Mamy w stosunku do niego zarówno profilaktykę pierwotną, czyli potrafimy zapobiegać powstawaniu tego nowotworu, jak i profilaktykę wtórną, czyli wykrywanie tego nowotworu na jak najwcześniejszym etapie. Profilaktyka pierwotna to oczywiście szczepienia. Profilaktyka wtórna to oczywiście badania cytologiczne. Od niedawna weszł kolejny etap tych badań, czyli cytologia płynna w oparciu również z genotypowaniem właśnie w kierunku obecności wirusa HPV.
Z myślą o dostępności do takich badań przesiewowych Wojewódzki Szpital Specjalistyczny w Olsztynie kupił cytobus, w którym realizowany jest program badań cytologicznych dla kobiet od 25 do 64 roku życia. Zakup był możliwy również dzięki wsparciu samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.
Chcemy, żeby w tych mniejszych miejscowościach, które na co dzień nie mają takiej możliwości na przeprowadzenia tych badań, żeby ten cytobus krążył po regionie i te badania robił.
Stawiamy na tą profilaktykę, chcemy tym cytobusem jeździć w odległe regiony naszego województwa, tam gdzie kobietom jest może trudniej dotrzeć do szpitali, żeby diagnozować wczesne formy, kwalifikować do nowoczesnych metod, do nowoczesnych technologii wspieranych przez sztuczną inteligencję, po to, żeby pomagać skutecznie, a skuteczność to jest dobry efekt leczenia.
O dobrych efektach leczenia można myśleć wtedy, kiedy zmiany wykryte są na wczesnym etapie. Wciąż jednak zbyt mało kobiet korzysta z możliwości bezpłatnych badań, ale też wciąż zbyt małe jest zainteresowanie samorządów przeznaczaniem pieniędzy na programy profilaktyczne.
Potraktujmy to jako apel do koleżanek i kolegów samorządowców, że wspólnymi siłami możemy spowodować takie akcje, że ten nasz cytobus będzie pojawiał się w nawet tych najmniejszych czy najbardziej oddalonych od dużych ośrodków gminach.
W województwie warmińsko-mazurskim, podobnie jak na całym świecie, wzrasta niestety liczba zachorowań na raka endometrium, czyli błony śluzowej trzonu macicy oraz na raka jajnika. Guz graniczny jajnika lekarze wykryli u pani Agnieszki Wójtowicz.
Ja objawy miałam ból brzucha. Znaczy ja myślałam, że to żołądek boli, tak? No bo zaczęłam mniej jeść. No i później już tak siły nie było, mimo że człowiek chodzi do pracy, to nie było siły. I później tak już coraz gorzej, tak? No operacja to na pewno była ciężka. Jest lepiej, tak? Ale mówię, to trzeba... Coś zaboli, cokolwiek, tak zakuje, nie ma co odkładać.
Pacjentka była operowana metodą tradycyjną.
Wszystkie niepokojące objawy brzuszne powinny skłaniać nasze chore do wizyty u ginekologów. Natomiast to, co trzeba podkreślić, możliwości leczenia w większości tych nowotworów poszły bardzo mocno do przodu. Tu najpiękniejszym przykładem jest chyba właśnie rak jajnika, w którym tak naprawdę obserwujemy rewolucję, jeśli chodzi o dostęp do nowych terapii, do nowych leków.
W przypadku kobiet najczęstszym nowotworem złośliwym, który je dotyka, jest rak piersi. Ryzyko zachorowania wzrasta z wiekiem, również u kobiet z obciążeniami genetycznymi i u których w rodzinie występowały przypadki raka piersi lub które stosowały terapię hormonalną.
Jest wiele czynników, które wpływają na powstanie raka piersi, bowiem jest kilka typów raka piersi. Rak piersi jest chorobą heterogenną, więc nie można powiedzieć o jednym czynniku sprawczym. Wiele czynników wpływa na powstanie raka piersi.
Jak najszybciej do lekarza na badania powinny się zgłosić panie, które zauważą niepokojące zmiany w obrębie piersi.
To jest na przykład wyczuwalny guzek w piersi, to jest wciągnięcie brodawki sutkowej, czy zaczerwienienie w okolicy piersi, czy też zmiana w dole pachowym, czyli zwyczajnie pod pachą.
Jak w przypadku każdego innego nowotworu, ogromne znaczenie we wczesnym wykryciu ewentualnych zmian mają regularne badania, zarówno samodzielnie wykonywane przez kobiety, jak i ultrasonograficzne i mammograficzne. Na mammografię bezpłatnie i bez skierowania mogą się zgłaszać panie między 45 a 74 rokiem życia, na przykład do Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Elblągu. Tu działa jedna z najnowocześniejszych pracowni mammograficznych w regionie.
Zakup sprzętu, który się odbył do tej pracowni, był przy współudziale środków marszałkowskich. Były to pieniądze unijne oraz pieniądze marszałkowskie i była to wymiana starego aparatu, który już był faktycznie stary, na zupełnie nowoczesny aparat, łącznie z biopsją oczywiście i łącznie z USG.
Wojewódzki Szpital Zespolony w Elblągu realizuje inwestycje, które mają służyć pacjentom zarówno w możliwościach diagnostyki, jak i leczeniu chorób nowotworowych.
Ponieważ jesteśmy w sieci onkologicznej na drugim poziomie, otrzymaliśmy 90 milionów złotych na cały projekt onkologiczny. Ponadto również mamy dostosowanie pomieszczeń do lepszej wygody, lepszego komfortu, przede wszystkim lepszego komfortu, bo tu już nie chodzi o sposób leczenia, ale chemioterapia i onkologia kliniczna jest w tej chwili u nas remontowana po to, żeby były lepsze warunki dla pacjenta i dla personelu.
Przy szpitalu powstanie także czterokondygnacyjny pawilon zapewniający ambulatoryjną opiekę specjalistyczną. Będzie to kompleks poradni nastawionych na diagnostykę i zabiegi onkologiczne oraz dotyczący innych chorób, w tym gastrycznych i kardiologicznych.
Kampania informacyjno-edukacyjna realizowana przez województwo warmińsko-mazurskie.